Szanowni inwestorzy, uwaga, złoto znowu rośnie. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ są wyprzedawane teraz obligacje na całym świecie, zwłaszcza w Japonii. Rośnie znowu niepewność, a gdy rośnie niepewność, inwestorzy szukają bezpiecznej przystani. Jednym z tych rynków, na których widać presję na rzecz e, kupna, to jest rynek złota i właśnie inwestorzy z całego świata szukają tutaj momentu i e, miejsca, gdzie można przetrwać trudne chwile. I kolejnym rynkiem, który też widać, że korzysta z tego, jest rynek Bitcoina, ale przede wszystkim te obligacje, które są sprzedawane, bardzo mocne wzrosty rentowności do poziomów, które nigdy w historii nie były obserwowane na japońskich obligacjach, to jest sygnał ostrzegawczy. No i widzimy tutaj, że bez względu na to, co się teraz dzieje na amerykańskich, światowych rentownościach, czy one idą w górę, czy też w dół, złoto rośnie. Nieważne, czy amerykański dolar się umacnia, czy też osłabia, złoto rośnie, więc bilans ryzyk jest niezwykle teraz pozytywnie przechylony na korzyść scenariuszy optymistycznych, wzrostowych, dlatego też nie dziwmy się, że złoto idzie w górę i przekracza już barierę trzy tysiące trzysta dolarów. Pozdrawiam.